Jeżeli zadajesz sobie pytanie, czym jest Pentekostalne Seminarium Teologiczne, to odpowiem krótko. Jest miejscem spotkania. Każdy z członów tworzących nazwę Pentekostalnego Seminarium Teologicznego odwołuje się do określonych wartości, jak również wyznacza pewien typ relacji. Pentekostalne dlatego, że odwołuje się do wydarzeń opisanych w dziejach apostolskich. Traktujemy je jednak nie jako wydarzenia, które wydarzyły się w przeszłości, ale wydarzenia, których doświadczamy, w których uczestniczymy również dzisiaj. Seminarium, ponieważ zakłada konieczność wspólnego, wspólnotowego dążenia do prawdy, poszukiwania prawdy, ale również odkrywania tej rzeczywistości, której doświadczamy, która została opisana w dziejach apostolskich. Teologiczne, gdyż zakłada konieczność poszukiwania prawdy z uwzględnieniem Boga. Ale pamiętajmy, że teologia uprawiana dzisiaj przez teologów reprezentujących różne środowiska pentekostalne jest bardzo różna. Często w takich podejściach teologicznych uwzględnia się również człowieka, postawy człowieka i reakcję człowieka na Boże prawdy. A zatem, biorąc pod uwagę wielość kontekstów, w jakich przejawiają się poszczególne człony stanowiące nazwę Pentekostalnego Seminarium Teologicznego, jedno jest pewne. To miejsce spotkania, to miejsce włączenia, to miejsce integracji. Zapraszam Cię do udziału w tych spotkaniach, które są organizowane przez Pentekostalne Seminarium Teologiczne. Ja również w nich uczestniczę. Marcin Rzepka.